Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy upłynęły dni ich oczyszczenia według prawa mojżeszowego, rodzice przynieśli Jezusa do Jerozolimy, aby przedstawić Go Panu. Tak bowiem jest napisane w prawie pańskim. Każde pierworodne dziecko płci męskiej będzie poświęcone Panu. Mieli również złożyć w ofierze parę synogarlic albo dwa młode gołębie, zgodnie z przepisem prawa pańskiego. A żył w Jeruzalem człowiek imieniem Symeon. Był to człowiek sprawiedliwy i pobożny, wyczekujący pociechy Izraela, a Duch Święty spoczywał na nim. Jemu Duch Święty objawił, że nie ujrzy śmierci, aż zobaczy Mesjasza Pańskiego. Z natchnienia więc Ducha przyszedł do świątyni. A gdy rodzice wnosili dzieciątko Jezus, aby postąpić z nim według zwyczaju prawa, on wziął je w objęcia, błogosławił Boga i mówił: Teraz, o władco, pozwalasz odejść słudze Twemu w pokoju, według Twojego słowa, bo moje oczy ujrzały Twoje zbawienie, które przygotowałeś wobec wszystkich narodów, światło na oświecenie pogan i chwałę ludu Twego Izraela. A jego ojciec i matka dziwili się temu, co o nim mówiono. Symeon zaś błogosławił ich i rzekł do Maryi, matki jego: Oto ten przeznaczony jest na upadek i na powstanie wielu w Izraelu i na znak, któremu sprzeciwiać się będą. A twoją duszę miecz przeniknie, aby na jaw wyszły zamysły serc wielu. Oto słowo Pańskie.
Przyjdź, Duchu Święty, przez serce Maryi, tak jak zstąpiłeś na Symeona. Przyjdź, Duchu Święty, abyśmy przyjęli Dzieciątko Jezus, abyśmy nim się radowali tak jak ten święty człowiek, jak Symeon. Szala Maria mala szala faj melefenon, Adonai malafero felon, Adonai malachol chalechene. 40 dni po narodzeniu każdego dziecka, szczególnie jeżeli chodzi o dziecko, które było pierwsze, pierworodne, pierworodnego syna, był taki obowiązek, aby złożyć je po tych 40 dniach od narodzin w duchowej ofierze w świątyni Bogu. Wszystko, co pierworodne w Izraelu, należało do Boga. Przede wszystkim właśnie synowie, ale nawet zwierzęta też pierworodne miały być składane Bogu w ofierze. To co pierwsze. Jest to oczywiście związane z tym, żeby oddawać Bogu chwałę, oddawać Bogu pokłon, składać Bogu ofiary. Oczywiście nie z dzieci, bo to było zakazane w prawie. U pogan często składano dzieci w ofierze, żeby coś u bogów otrzymać, wyprosić. Oczywiście to było okrucieństwo. Chodzi o duchowe ofiarowanie. A więc Dzieciątko Jezus miało być ofiarowane przez Maryję i Józefa Bogu Ojcu w duchowej ofierze miłości za Izrael i za cały świat. Mieli to uczynić również składając w ofierze dwa młode gołębie. Wszystko zgodnie z przepisem prawa pańskiego. Bogaci ludzie składali baranki, a ubodzy ludzie dwa młode gołębie. Jakie więc ubóstwo panowało w domu nazaretańskim, ale nie było tam nędzy. Jednocześnie nie było też tam jakiegoś zgorzknienia.
Była skromność, ubóstwo. To wystarczyło. Ich bogactwem przecież było Dzieciątko Jezus. Bogactwo duchowe dla Maryi, dla Józefa. Naszym bogactwem również niech będzie to niebiańskie Dzieciątko. Ono jest najważniejsze. Ono zostało ofiarowane w świątyni Bogu Ojcu, ale Bóg Ojciec z kolei ofiaruje swojego Syna nam, oddaje Go nam, swojego pierworodnego, jedynego. Tego oczekiwał od ludzi, ale to On sam uczynił. Dał nam swojego Syna, abyśmy Go przyjęli do świątyni naszych serc, naszych ciał. Aby w nas Jezus, Dzieciątko, był uwielbiony, błogosławiony i nieustannie wywyższany. Dwa młode gołębie, które symbolizowały także samego Józefa i Maryję. Oni przecież byli i są jak duchowe, niebieskie gołębie, czyści, nieskalani, pokorni. Więc i ty bądź takim duchowym, młodym gołębiem. Oddaj się Bogu w ofierze, naśladując ofiarę Jezusa Chrystusa, łącząc się z Jego przenajświętszą, doskonałą ofiarą. A gołąb to piękny ptak, czysty, delikatny. Niech więc i Twoja miłość do Boga będzie czysta i delikatna. Wznoś się umysłem i sercem nieustannie do Boga, aby sprawy tego świata nie pochłonęły Cię. Myśleć o Jezusie, o tym, żeby być z Nim w domu Ojca, gdzie jest mieszkań wiele. W Jerozolimie był człowiek sprawiedliwy, pobożny i święty, Symeon, już starszy wiekiem, ale bardzo oddany Bogu, wyczekujący pociechy Izraela, czyli Mesjasza. Miał 80 lat, a więc wiekowy człowiek, ale sercem młody, można powiedzieć sercem był duchowo jak młody gołąb. On czuwał, on czekał na przyjście Mesjasza i bardzo pragnął zobaczyć Syna Bożego, Mesjasza, czyli pociechę Izraela, czyli pociechę całego świata, pociechę i radość i szczęście naszych serc.
Duch Święty spoczywał na nim, a więc to był człowiek pełen Ducha Świętego. Duch Święty mu objawił, ujawnił, że nie umrze, póki nie zobaczy Mesjasza Pańskiego, że zobaczy Mesjasza Pańskiego. Nie wiadomo, w jaki sposób Duch Święty mu to objawił. Może kiedy słuchał Torę, czyli Prawo Boże, może kiedy modlił się psalmami, może kiedy był właśnie w świątyni, dostał takie wielkie światło, takie poznanie. Może miał wizję, widział może wizji na modlitwie Maryję i Józefa, kiedy mają ze sobą to maleństwo. Kiedy może widział, kiedy Maryja niosła Dzieciątko Jezus w świątyni. Może tak było. Może miał taką wizję proroczą, takiego wydarzenia, żeby potem wiedział, że to jest Mesjasz, że to jest Dzieciątko, to jest właśnie to, mające takich rodziców. Być może właśnie chodziło o takie objawienie. Z natchnienia więc Ducha, ten człowiek był kierowany przez Ducha Świętego, natchniony, <clears throat> przyszedł do świątyni. Czuł, że to dzisiaj właśnie ma się stać. To spotkanie z Mesjaszem, z Dzieciątkiem. A więc jak dobrze jest, aby Duch Święty spoczywał na nas. To jest nie tylko dobrze, to jest wspaniałe, kiedy Duch Święty jest w nas, spoczywa w nas i objawia nam tajemnicę Jezusa, związane z Jezusem, ale także z Maryją. Kiedy objawia nam wolę Bożą, kiedy jesteśmy przez Niego prowadzeni, poddani Jego natchnieniom. Kiedy przychodzimy do świątyni, także również i tej, kiedy słuchamy, oglądamy, bo niektórzy oglądają, słuchają, to też jest natchnienia Ducha Świętego. To nie jest tak po prostu, bo nam się tak chciało, tylko że Duch Święty tego chciał, zaprosił nas i my przyszliśmy, i my słuchamy, i oglądamy. Więc niech Duch Święty nas prowadzi, słuchajmy Jego natchnień. Żyjmy w Duchu Świętym, to jest naprawdę coś wspaniałego. Tego doświadczył Symeon, człowiek sprawiedliwy i pobożny. I my również naśladujmy Symeona. Bądźmy sprawiedliwi i pobożni. A więc Symeon przyszedł do świątyni i czekał.
Oczekiwał. Prawdopodobnie był już tam od samego rana. Modlił się. Panie, czuję, że to jest ten dzień, że dajesz mi taką radość z tego, że to dzisiaj będzie to spotkanie z Mesjaszem, że go zobaczę. A więc miał jeszcze dobry wzrok. Ludzie w tym wieku raczej mają słaby wzrok, nawet niektórzy w ogóle tracą wzrok. Miał więc dobry wzrok nie tylko ciała, ale duchowy. Rodzice wnosili to maleństwo, dzieciątko Jezus, aby uczynić wszystko zgodnie z prawem. I wtedy Duch Święty go poruszył. To jest to maleństwo. To jest pociecha Izraela, to jest Mesjasz, to jest On. Na pewno przypomniał sobie tą wizję, którą miał. Dokładnie wszystko działo się jak w tej mistycznej wizji. Zobaczył to maleństwo, zobaczył światłość, że to maleństwo jest światłością całego świata, jest chwałą Izraela. Dlatego odważył się, Duch Święty mu na to pozwolił, tak samo Maryja, żeby wziął w objęcia to maleństwo i błogosławił Boga. Wziął dzieciątko Jezus. I nam trzeba uczynić podobnie. Weź w objęcia swoje tą małą miłość. Przytul do serca i błogosław Boga Ojca. Symeon zaczął wielbić Boga, wysławiać, dziękować. Dziękuję Ci, Władco, dziękuję Ci, Boże, że swojemu słudze grzesznemu, ale spragnionemu Mesjasza pozwalasz zobaczyć to zbawienie, które jest w tym dziecku. On jest Zbawicielem. Dziękuję Ci. Teraz mogę już odejść w pokoju. Teraz już mogę odejść do krainy moich przodków, bo zobaczyłem Twojego Syna, wcieloną miłość i miłosierdzie. To zbawienie, które jest dla wszystkich, nie tylko dla Izraela. Każdego dnia tą modlitwą, tą pieśnią w komplecie Kościół się modli, szczególnie kapłani, na zakończenie dnia, żeby dobrze zakończyć dzień, naśladując Symeona. Czyli teraz, Panie, już mogę odejść, bo zobaczyłem Twoje cuda, zobaczyłem Twojego Syna. Mogę żyć w pokoju, mogę także zasnąć w spokoju, bo ten dzień przeżyłem z Tobą, tę noc też chcę, odpoczywając, przeżywać z Tobą w pokoju.
Maryja i Józef byli zadziwieni tym, co się stało. Nie spodziewali się tego. I zaskoczeni byli tym, co słyszeli, co mówił Symeon. Jakie wielkie słowa. To o tym dzieciątku, to ten pierworodny Ojca Niebieskiego, pierworodny Maryi, to maleństwo tak wielkie rzeczy dokona, kiedy stanie się dorosłym mężem. Więc nawet Józef i Maryja byli zadziwieni. Maryja poruszona, wzruszona. Ona też ciągle się uczyła. W niej zawsze była i jest pokora. Ona wszystko przyjmowała, co odnosiło się do Jezusa. Nie była taka chełpliwa, już wszystko wiem, wszystko rozumiem, już co mi tam będzie jakiś tam starzec opowiadał historię o moim synu. Ja znam mojego syna. Nie, ona wszystko z pokorą, skromnością, a jednocześnie wielką radością i wiarą przyjmuje. A więc jakie wielkie rzeczy staną się poprzez Syna pierworodnego, Ojca Niebieskiego i mojego jedynego pierworodnego Syna. Maria też tego potrzebowała, aby wzmocnić się w duchu. Na pewno wtedy też doświadczyła kolejnego wylania Ducha Świętego na siebie, na swoje serce, na swoje niepokalane serce, dziewicze ciało. Ale także Symeon błogosławi Boga za Maryję i za Józefa. I zwraca się szczególnie do Maryi, ogłaszając tajemnicze proroctwo, że to maleństwo będzie przeznaczone na upadek i na powstanie wielu w Izraelu, ale także możemy dodać na powstanie i upadek wielu w świecie. Co znaczy upadek? To znaczy nieprzyjęcie Jezusa. Jak ktoś nie przyjmie to maleństwo, które w przyszłości stało się mężem, dorosłym mężczyzną, w wieku 30 lat Chrystus głosił Ewangelię, czynił znaki i cuda. Jeżeli ktoś nie przyjmie Jezusa, upadnie. Odrzucając Jezusa, będzie winien swojego upadku. Największym grzechem jest nie przyjąć Jezusa. Ale ten, kto uwierzy w Jezusa, powstanie. Powstanie do życia w łasce Bożej. Będzie zbawiony.
Nie tylko Żyd, ale także ten, kto nie jest Żydem. Przecież większość wierzących to są ludzie, którzy pochodzą z pogan, z pogańskich narodów. Przecież pochodzi także, przecież pochodzimy też my jako Polacy. Ale kiedy przyjęliśmy Jezusa, staliśmy się bliżsi Jezusowi niż Żydzi, którzy pierwsi powinni przyjąć Pana Jezusa, a tego nie uczynili, albo niewielka część uczyniła to. I na znak, któremu sprzeciwiać się będą. I wiemy, że Żydzi wielu się sprzeciwiało Jezusowi. I także do tej pory wielu i aż do końca świata będzie sprzeciwiać się Jezusowi. Będzie gardzić Jezusem, będzie Go nienawidzieć bez powodu. I z tego powodu też będzie cierpiała Maryja, twoją duszę miecz przeniknie. Miecz, kiedy przenika ciało, jest to ciało ranione albo zabijane. Ale gorsze jest cierpienie, gorsze męczeństwo, czy większe, czy bardziej dotkliwe, kiedy miecz duchowy przenika duszę. I wiemy, że Matkę Bożą Maryję wiele razy taki miecz przeszywał jej duszę, jej serce. Z powodu tego, że odrzucano jej Syna Jezusa. Ona wtedy bardzo, bardzo cierpiała. Więc tutaj Symeon mówi o męczeństwie Chrystusa, ale także o duchowym męczeństwie Maryi. Dlaczego tak się stanie? Aby na jaw wyszły zamysły serc wielu. Co jest w sercu, to wszystko wyjdzie przy Jezusie i przy Maryi. Jeżeli kocham Jezusa i Maryję, to będzie to widoczne. Jeżeli ktoś pogardza Jezusem, to pogardzi także Maryją i to też będzie widoczne. A więc niech nasze serca będą całkowicie oddane Jezusowi i Maryi, bo tego oczekuje od nas Ojciec Niebieski. Niech w naszych sercach właśnie będzie to pragnienie, które było w sercu Symeona. Nie tylko oglądać Mesjasza, nie tylko wziąć Go w objęcia i błogosławić Boga Ojca za to, ale przede wszystkim cieszyć się Mesjaszem w sercu. Mieć takie pragnienie, takie oczekiwanie. Mesjasz, który w sercu jest, którego mam w sobie na zawsze, który jest darem Ojca dla mnie na wieki. Niech takie będzie moje pragnienie, niech taki będzie zamysł mojego serca, moja intencja. Błogosławmy Boga jak Symeon. Żyjmy w Duchu Świętym jak Symeon. Przyjmijmy Dzieciątko Jezus jak ten święty człowiek.
Nawet jeżeli czasami miecz boleści cię przeniknie, twoją duszę, dlatego że jesteś Jezusa, to, co doświadczyła Maryja, też stanie się twoim udziałem. Jeszcze będziesz bardziej bliższy także Maryi. Kto odrzuca Jezusa, odrzuci także i ciebie, bo ty należysz do Jezusa i do Maryi. Ale ten miecz boleści jest znakiem, że tak bardzo jesteś bliski Jezusowi i Maryi, tak bardzo jesteś zjednoczony z nimi. Więc nie bój się, że czasami ten miecz cię przeniknie, ale może nawet już przenika. Bo jesteś Jezusowy, bo jesteś Maryjny, bo jesteś jak Symeon.